Pa, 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 pa. Pa.
Katarzyna Jaskulecka, nauczyciel muzyki, dyrygent, biolog.
Joanna Skorupska, nauczyciel muzyki, instruktor zajęć umuzykalniających.
Drodzy nauczyciele, rodzice, witamy muzycznie.
Witamy muzycznie!
Jesteśmy muzykami, którzy ukochali sobie pracę z dziećmi. Na co dzień otwieramy drzwi do świata muzyki przed najmłodszymi słuchaczami i bardzo nam zależy, żeby ta muzyka była jak najbardziej różnorodna.
Bodźcem do stworzenia Musicarium była chęć zaproszenia Was, nauczycieli i rodziców, do tej muzycznej przygody i zaopatrzenia Was w narzędzia, które pomogą w ukierunkowaniu muzycznej zabawy z dziećmi. Nie tylko podczas rytmiki, zajęć umuzykalniających w przedszkolu czy szkole, nie tylko podczas występów. Muzyka nie ma swojego konkretnego czasu w grafiku, powinna otaczać nas jak najczęściej. Każdy, kto ma słuch i głos, może słuchać i śpiewać.
Pierwsza część Musicarium, czyli Folklor tradycyjnie, to 12 zaaranżowanych przez nas melodii ludowych oraz karty aktywności z zabawami. Dodaliśmy również kolorowe chusteczki, które mogą zachęcić słuchaczy do ruchu oraz tematyczne kolorowanki. Na kartach aktywności podpowiadamy, gdzie można te chusteczki wykorzystać, ale nie trzeba się ograniczać do naszych sugestii.
Musicarium przeznaczone jest dla słuchaczy w każdym wieku, dlatego sprawdzi się zarówno w żłobku, przedszkolu, szkole, czy w zaciszu domowym już od pierwszych dni życia maluszka. Chciałybyśmy teraz Wam pokazać, co znajdziecie w naszym pakiecie Musicarium. Otwieram i znajduję w środku kolorowe chustki. Kolorowe chustki, które przydadzą nam się do muzycznych aktywności. Jest ich tyle, że spokojnie wystarczy na całą grupę przedszkolną.
Karty aktywności, o których mówiłyśmy, są podzielone do każdego utworu. Można je łatwo rozróżnić. Każdy utwór ma dopasowane charakterystyczne grafiki. Z tyłu nasze propozycje zabaw i muzycznych aktywności. Proszę się do nich nie ograniczać. Można również wymyślać swoje zabawy i swoje pomysły.
Znajdziemy również mnóstwo kolorowanek, które możecie wykorzystać w czasie słuchania utworów z dziećmi.
I co najważniejsze, muzyka, która została zamknięta w pięknym pendrive'ie w kształcie klucza wiolinowego. Podczas naszej pracy czerpaliśmy garściami z badań psychologa muzyki profesora Edwina Gordona oraz z monografii etnografa Oskara Kolberga. I teraz to, co Państwa mile zaskoczy, to wcale nie znaczy, że spotkają się Państwo z jakąś trudną literaturą muzyczną. Nasze utwory są proste i każdy z nich może wykorzystać.
Doświadczenie, które nabyliśmy w pracy z uczniami, nauczyło nas, że do muzyki trzeba podejść w sposób bardzo prosty. Trzeba się w nią zanurzyć, długo słuchać, poruszać się do niej płynnie, swobodnie, potem włączać się w śpiew, wtedy, kiedy będziemy na to gotowi.
Po pierwsze i najważniejsze, słuchamy. Przygodę z Musicarium rozpoczynamy od wsłuchiwania się, czyli zanurzania się w muzykę. Mogą Państwo tak pracować z dziećmi, że na początku, na przykład przez pierwszy miesiąc, utwory będą towarzyszyć różnym aktywnościom czy zabawom. Będą po prostu tłem do codziennych zajęć. Słuchanie jest pierwszą aktywnością muzyczną każdego ucznia.
Jak zacząć? Na początek warto zacząć od aktywności Zanurz się. Wybrałam karty z różnych utworów właśnie z tą aktywnością. Zobaczcie, grafiki są piękne, kolorowe i na pewno myślę, że się spodobają dzieciom. Mogę z takich kart ułożyć wachlarz i dać na przykład do wyboru, z którego akurat dzisiaj utworu skorzystamy, dać do wyboru dzieciom. Kasiu?
O, może tak.
O, co wybrałaś?
Jasio konie poił.
Pa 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 pa. Pa.
Zaczynamy od płynnego, swobodnego ruchu, zagarniającego przestrzeń wokół nas, trwającego w jakimś czasie. Ważne, żeby ten ruch był płynny i ciągły.
Dopiero z czasem możemy się dopasować też tego, co słyszymy w muzyce. Więc docelowo może być tak, że cała grupa porusza się w równym tempie i to są nasze makrobity akurat w tym utworze. Po drugie, w naszych melodiach może Was to troszeczkę zaskoczyć, ale nie znajdziecie słów. Znajdziecie jakieś sylaby neutralne, takie jak pam, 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 albo tu, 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 albo różne inne. Zachęcamy Was też do tego, żebyście poszukali swoich odpowiedników. Możecie się włączać w nagranie, śpiewając tak, jak jest w nagraniu, ale możecie wybrać jakąkolwiek inną formę. Każda muzyczna aktywność uczniów jest wskazana, jest dobra, natomiast nie należy do niej zmuszać. Dzieci włączą się w śpiewanie wtedy, kiedy będą na to gotowe. Naukę muzyki rozpoczynamy od...
Nauki muzyki.
a nie słów. W naszym pakiecie znajdą Państwo treści pierwszych zwrotek wszystkich melodii, natomiast nie śpiewamy ich, nie zaczynamy od śpiewania właśnie tych słów, tylko zaczynamy od śpiewania na sylabach neutralnych, dlatego że zależy nam na nauce muzyki, czyli tej treści muzycznej, melodii i rytmu, a słowa dopiero przyjdą w dalszej kolejności.
Pracując z Musicarium nie potrzeba wiedzy muzycznej, dlatego nie potrzeba być muzykiem, nie trzeba tego wykształcenia muzycznego, ponieważ samo zetknięcie się z tą różnorodnością, z tym wachlarzem różnorodności wpłynie również pozytywnie na Państwa. Również Państwo rozwiną się muzycznie. Dlatego zachęcamy, żeby nie bać się spojrzeć na te melodie, chociaż na pewno będą one dla Państwa nowe. Wybrałam wszystkie karty aktywności do utworu Czerwone Jabłuszko. Również teraz dzieci mogą wylosować, czym chciałyby się zająć.
To poproszę.
Słuchając utworu, naśladujemy grę na instrumentach, które słyszymy. Skrzypcach, klarnecie, trąbce albo akordeonie.
Pa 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 pa.
Pam.
Takie propozycje zabaw, kiedy naśladujemy grę na instrumencie, mogą być dobrym początkiem do tego, aby porozmawiać o tym, jak wyglądają instrumenty, jak brzmią, wsłuchać się w ich brzmienie w utworze. Jest to również część naszej podstawy programowej w Polsce.
Na pewno zaskoczy również Państwa to, że każdy nasz utwór rozpoczyna się wokalnym wstępem i również takim samym wokalnym wstępem, czyli wtedy zakończeniem, kończy się.
Tak zwanym kontekstem tonalnym.
Tak, ten kontekst tonalny, niczym stewardessa w samolocie do pasażerów mówi:
Drogie dzieci, za chwilę rozpoczniemy lot w tonalności,
pa, ba, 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 bam.
a naszym dźwiękiem spoczynkowym będzie...
Pam. Po udanym muzycznym locie ta sama stewardessa żegna pasażerów.
Drogie dzieci, dolecieliśmy bezpiecznie i wylądowaliśmy w tonalności.
Pa, ba, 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 bam.
A naszym dźwiękiem spoczynkowym jest...
Bam. To usłyszą Państwo i na początku, i na końcu każdego utworu. Można włączyć się w śpiewanie tego dźwięku spoczynkowego. Na początku może nauczyciel to zrobić. Potem można chórem razem z dziećmi. Można też wybierać solistów. Pam.
Ten utwór bardzo pomaga w znalezieniu makrobitów. To kołysanie się na boki to są właśnie nasze makrobity. Możemy przy nich mówić.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj. Kiedy podzielimy je na części, powstaną nam mikrobity.
Pa, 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 pa. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana. Możemy się bawić w kurkę, która sobie dziobie ziarenka na naszej rączce. Możemy
Albo strzepywać niewidzialne kropelki z dłoni.
A potem wrócić do płynnego ruchu w tempie makrobitów.
Aktywności, które zamieszczamy na kartach, są tylko naszymi propozycjami. Prosimy za nimi podążać, ale nie ograniczać się tylko do nich. Wierzymy, że muzyka uruchomi wyobraźnię, a tym samym różne pomysły.
Nie ma tutaj złych i dobrych wykonań. Nie chodzi nam o ustawienie idealnego korowodu, zrobienie idealnego koła, czy czegokolwiek idealnego, takiego w pojęciu właśnie, powiedzmy, nauczyciela. Ideałem jest każda, każda reakcja dziecka, ponieważ chcemy go zachęcić do muzycznej aktywności, która zaprocentuje jego rozwojem.
W utworze Czyja dziewczyna zachęcamy do skorzystania z chusteczek. W jaki sposób możemy to zrobić?
Możemy nimi machać albo też podrzucać.
Można w nie dmuchać również.
Można się pobawić w zabawę. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Miejsce na śpiewanie jest wszędzie, i w tych wokalnych, i w tych instrumentalnych fragmentach utworów.
Motywy tonalne i rytmiczne, które znajdziecie w środku naszych utworów, są jakby słowami muzycznymi. To tak naprawdę od budowania na tych prostych, krótkich strukturach muzycznych budujemy swój słownik, z którego będziemy mogli w przyszłości korzystać. Profesor Gordon właśnie przyrównywał naukę takich motywów tonalnych i rytmicznych do nauki słów, tak jak w języku ojczystym.
Spróbujcie, drodzy Państwo, spojrzeć na naukę muzyki tak, jakbyście uczyli języka ojczystego. Na początku dużo słuchamy, dziecko dużo słucha. Dopiero później powtarza pierwsze słowa albo nawet fragmenty słów. Dużo czasu minie, zanim zacznie mówić, rozmawiać. Tak samo tutaj. Dużo słuchamy, powtarzamy, a to zaprocentuje improwizacją muzyczną, językiem muzycznym.
Na początek warto się rytmicznie poruszać, przestępować z nogi na nogę i to jest tempo naszych makrobitów w tej piosence. Możemy w tym tempie grać na instrumencie. Możemy też wykorzystać mikrobity, cały czas utrzymując równy puls, jakim się poruszamy.
Za chwilkę usłyszymy motywy tonalne, o których wspominaliśmy. Na początku można je tylko słuchać, a potem powtarzać.
Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam.
Pam, pam, pam.
Pam, pam, pam.
Pam, pam, pam.
Pam, pam, pam.
Pam, pam, pam.
Pam, pam, pam.
Pam, pam, pam.
Pam, pam, pam.
Pam, pam, pam.
Pam, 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 ba, ba, ba. Pam, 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 ba, ba,
Tak naprawdę każda wersja, którą wybierzemy grając, jeżeli będzie zachowana w pulsie, będzie się składała też z ruchu, nie bezczynnego siedzenia i stania bez ruchu, tylko będzie się działa w ruchu, jest dobra i do niej zachęcamy. Utwory, które prezentujemy, pochodzą z polskiej muzyki ludowej. Profesor Gordon podkreślał, że warto zaczynać swoją muzyczną przygodę od zapoznania z bogactwem kulturowym swojego regionu. Dlatego właśnie melodie, które wybieraliśmy, wybieraliśmy z zbiorów melodii zgromadzonych przez Oskara Kolberga.
W utworze Rozlecieli się ptaszki wybrałyśmy kartę Tańcujemy. Wsłuchując się w muzykę, możemy tańczyć swobodnie. Na pewno lepiej zrobią to dzieci. Możemy też zaproponować proste choreografie, na przykład cwał. Albo jakikolwiek inny prosty ruch.
Po kole, do środka koła, na zewnątrz, w parach, małe kółka, cokolwiek. Też warto tutaj brać propozycje dzieci.
Tak, podążajmy za dziećmi. Bardzo często to one mają
najlepsze pomysły. <laughs> Musicarium pomoże Wam w prosty sposób
zanurzyć się w muzykę.